Hej, hej, ja jestem Kinga i witam Was na moim kanale. Powiem Wam, że dawno nie było filmu Q and A, w ogóle ostatnio były tak naprawdę tylko vlogi, ale myślę, że to jest też kwestia tego, że są wakacje i gdzieś tam Roszek był cały czas ze mną. Dzisiaj, jak to nagrywam, już mamy sierpień, Roch jest w przedszkolu, więc w końcu zdecydowałam się na taki statyczny film, a wydaje mi się, że fajnym powrotem będzie właśnie odpowiedź na Wasze pytania, które się pojawiały gdzieś tam na moim Instagramie. Tak więc poprosiłam Was właśnie o pytania i kilka się pojawiło. Powiem Wam, że jeszcze ich nie czytałam. Zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie część z nich będzie się powtarzać, ale może gdzieś tam moje odpowiedzi dzisiaj będą inne niż bywały kiedyś, tak więc na spontanie, nie czytając, patrzę, co tam do mnie pisaliście. Tak, ja pracuję w wakacje, pracuję na lotnisku. Jest to praca w dzień, noc, święta, wakacje. Tak więc właśnie również w wakacje pracuję. Co prawda mogłam sobie wziąć urlop w wakacje, natomiast zdecydowałam się tylko na tydzień wolnego w lipcu, bo stwierdziłam, że i tak nie mam żadnych planów wyjazdowych i jest mi obojętnie, a może komuś na tym lipcu zależy. Co prawda z perspektywy czasu okazało się, że mogłam spokojnie sobie urlopu wziąć w lipcu więcej, natomiast ja byłam w pracy, Roszek gdzieś tam też pojechał do mojej babci, do moich rodziców, tak więc wydaje mi się z perspektywy czasu, że wyszło ok, wszyscy byli zadowoleni, my spędziliśmy tydzień z Rożkiem um, i wiadomo, jeszcze miałam inne gdzieś tam dni wolne, a tak to spędził też czasu trochę właśnie u dziadków, u pradziadków i mógł sobie z tego lata skorzystać właśnie na przykład na wsi, więc to też uważam, że jest gdzieś tam fajne i nie żałuję tego, że nie wzięłam tego urlopu w lipcu ostatecznie aż tak bardzo. A swój urlop będę miała we wrześniu i szczerze mówiąc też raczej nic nie planuję, ale może, nie wiem, zacznę coś nowego, będę miała więcej właśnie czasu na kanał, na Rożka. Zobaczymy, jeszcze planów nie mam, a może jakiś last minute stwierdzę, że jest dobrym pomysłem, to też tego nie wykluczam. Ale trochę odeszłam od tematu, więc może przejdźmy do kolejnego pytania. Czytam je w ogóle po kolei, więc nie ma to za dużo ładu i składu, ale na dole Wam po prostu wrzucę takie odnośniki. Jeśli kogoś interesuje jakieś dane pytanie, to będzie mógł sobie zobaczyć tylko odpowiedź właśnie na nie. Powiem Wam, że przyszło mi to dość naturalnie, natomiast chyba Było mi tak łatwo to zaakceptować, bo on coraz bardziej się z tego naszego życia jakby wycofywał. Ja na początku gdzieś tam dbałam o ten, o ten kontakt bardziej. Starałam się, żeby Roch go miał, ale z czasem po prostu coraz mniej mi się chciało o, nie, o niego ubiegać. No i na ten moment od półtora roku Roch taty nie widział. E, on taty na zdjęciach nie poznaje. Hmm, jak raz przez ten czas Rocha tata zadzwonił do niego na urodziny, a tak w sumie to nawet nie w dniu urodzin, tylko po urodzinach, ale z zamiarem złożenia życzeń urodzinowych, to zdecydowałam się nie mówić, że to Rocha tata, bo stwierdziłam, że nie czuję się na to gotowa, tylko powiedziałam, że dzwoni do niego Mati i on był taki: o, a wpadniesz na moją imprezę i w ogóle, i totalnie nie zczaił, że to jest jego tata. Um, chyba jest mi z tym okej na ten moment, w sensie e, wiem, co słychać u Rocha taty i chyba nie chciałabym, żeby on teraz wracał do naszego życia, znaczy na pewno bym nie chciała, żeby wracał do naszego życia. E, jeśli się na to kiedyś zdecyduję, to zobaczymy, co z tego będzie, ale na ten moment no, nie ma go totalnie, e, a mi jest z tym, szczerze mówiąc, dobrze, bo wyrządził mi dużo krzywdy. Na ten moment nie jest osobą, z którą chciałabym, żeby moje dziecko miało kontakt. Pogodziłam się z tym po prostu e, razem z pogodzeniem się z rozpadem naszego związku. Trwało to naprawdę długo, było mi na początku bardzo ciężko, ale teraz e, no jest okej. No wiecie, do wszystkiego potrzeba czasu, ja też tego czasu potrzebowałam i potrzebowałam tego czasu i żeby pogodzić się właśnie z tym, że no, nasza rodzina nie jest pełna, jak i z tym, że tego kontaktu w ogóle nie ma. Ja mieszkanie odebrałam w grudniu, jeśli dobrze kojarzę, e, jeszcze w poprzednim roku, więc tak jak mówiłam <laughs> na filmie z podsumowania roku, że moim marzeniem na ten rok jest mieszkanie, to ja już wiedziałam, ale jakby coś poszło nie tak, to nie chciałam, wiecie, zapeszyć, więc tylko powiedziałam, że o tym sobie gdzieś tam marzę, wiedząc jednak, że no tak naprawdę to się <laughs> najprawdopodobniej wydarzy. Ale wprowadziłam się w kwietniu, natomiast to też e, zajęło trochę czasu, musiałam sprzedać samochód, żeby mieć jednak też pieniążki na wykończenie tego mieszkania. E, Do końca uważam, że nadal nie jest wykończone, natomiast na tyle, że była kuchnia, łazienka, nie było jeszcze drzwi, co prawda jak się wprowadziliśmy, no ale mieliśmy kanapę, żeby na czymś spać, Roch miał swoje łóżko, e, to w połowie, połowa koniec kwietnia, w maju, czerwcu, w maju, Koniec maja mieliśmy już drzwi, więc to był taki duży krok w przód, a teraz gdzieś tam ostatnio, jak wiecie, kupiłam krzesła, kupiłam lustro, czyli tak kupuję już takie rzeczy, które nie są niezbędne do życia, ale chcę, żeby to wyglądało tak, jakbym chciała. A krzesła wcześniej, żeby nie było, że nie mieliśmy krzeseł, to mieliśmy, tylko że to jest z poprzedniego mieszkania, a tutaj mamy wyższy stół, e, więc tamte były dość niskie, no i w końcu mogłam sobie pozwolić właśnie na to, żeby mm, sobie kupić inne, bo gdzieś tam już się odbiłam po tym remoncie, który okazał się mm, większym obciążeniem finansowym niż myślałam. E, no więc mamy teraz już swoje łóżko, mamy właśnie te krzesła, mamy lustro, e, Roch ma też już e, dużo rzeczy w swoim pokoju, co prawda jeszcze chcę mu kupić biurko, ale to tak trochę odkładam na razie w czasie, bo wiem, że na ten moment jeszcze nie jest mu potrzebne, więc uważam, że to mieszkanie nie jest nadal do końca wykończone, natomiast jeśli chodzi Wam o to, ile trwało od kiedy odebrałam je, od kiedy wiedziałam, że tu się wprowadzę i zobaczyłam je pierwszy raz, do momentu, kiedy rzeczywiście się wprowadziłam, no to pięć miesięcy, pięć sześć miesięcy jakoś. Więc z pół roku to trwało. Na pewno można było to zrobić szybciej, na pewno można było też e, robić to dłużej i no, tak jak mówię, ja nie uważam, żeby ono było na ten moment nadal do końca wykończone. No, jak mnie obserwujecie gdzieś tam na bieżąco, to wiecie, że Roch w lipcu nie chodził do przedszkola, teraz chodzi. Natomiast jest mniej dzieci i w sumie no, nic tam się takiego istotnego nie dzieje. Wcześniej chodził do prywatnego przedszkola, w którym było dzieci w setkach i tam no, normalnie grupy były otwarte. Tutaj jest na wakacje, z tego co wiem, chyba jedna grupa, więc tych dzieci jest o wiele mniej. To przedszkole jest też bardzo malutkie, bo są tylko trzy grupy, więc tak. A w tamtym przedszkolu były chyba po dwie grupy z każdego rocznika. Była też zerówka, był też żłobek tam, więc no tych dzieci było bardzo dużo i e, <laughs> na przykład dziwnie mi jest, jak są jakieś takie dni, że na przykład poniedziałek jest roboczy, a wtorek jest wolny i w ten poniedziałek można wyrazić chęć albo niechęć przyprowadzenia dziecka. I tam w ogóle zawsze było wiadomo, że jakby będzie otwarte to przedszkole. Nigdy nie było takiej sytuacji, rzeczywiście panie pytały, no bo pewnie chcą też się przygotować na to, ile tych dzieci będzie, ale zawsze było otwarte, jakby one się tylko pytały tak, żeby wiedzieć. A tutaj sytuacja jest taka, że dzieci musi być przynajmniej dziesięć, żeby przedszkole było otwarte i na przykład jak są właśnie takie dni wolne, to tych dzieci zgłasza się trzy, pięć, więc zawsze mogę założyć, że Roch będzie miał ten dzień wolny. Tak jest też w przyszłym tygodniu i dobrze, że założyłam, że Roch nie pójdzie, bo tak też się stało, że dostałam maila, że no przedszkole będzie zamknięte, ale na szczęście my już na ten dzień mamy plany, Mimo że powiedziałam, że Roszek będzie, ale no stwierdziłam, że wiecie, <laughs> zawsze mieć lepiej plan B, bo nie spodziewałam się, że je otworzą. To jest pytanie, na które odpowiedziałam już wcześniej, więc nie planujemy, ale też nie wykluczam. Myślę, że może się zdarzyć tak, że na przykład pojedziemy na jakieś wakacje we wrześniu, październiku, w momencie, kiedy gdzieś tam będą na to finanse, bo nie ukrywam, że po remoncie po prostu ich nie mieliśmy i mimo, że chcieliśmy lecieć właśnie, szukaliśmy już wcześniej albo na ten wolny tydzień w lipcu, albo na wrzesień czegoś, to niestety no po prostu najzwyczajniej w świecie nas na to nie stać, więc um, nie, ale nic nie wykluczam. Tak, nadal studiuję, no teraz wiadomo, mam wakacje, yy, wstyd się przyznać, ale nie zdałam W F-u, więc jeszcze to będę musiała zaliczyć w przyszłym semestrze, w drugim roku. Jeszcze w ogóle muszę się dowiedzieć, czy tak w ogóle mogę i, i tak dalej, bo ja tak trochę nie ogarniam, e, jak działają <laughs> studia nadal. Mm, ale generalnie to tak, studiuję i wszystko poszło mi spoko, tylko ten nieszczęsny W F, który po prostu no, był w godzinach, gdzie mieliśmy ćwiczenia na przykład, albo był na ósmą rano, a później na przykład nie było zajęć do piętnastej i ja stwierdzałam wtedy, że bez sensu jechać. Yy, więc no, na własne życzenie go nie zdałam i w sumie wiedziałam od początku, że najprawdopodobniej go nie zdam, ale liczyłam, że mi się gdzieś tam uda to wywalczyć, że ej, były ćwiczenia w tym samym czasie i tak, znaczy no, wolałam nie iść na W F niż na ćwiczenia, bo ćwiczenia są ważniejsze, ale niestety się nie udało, więc będę walczyć, nie wiem kiedy, bo nadal się za to nie zabrałam. E, przepraszam mamo, bo mojej mamie powiedziałam, że oczywiście to załatwię już miesiąc temu i nadal nic z tym nie zrobiłam i wiem, że ona to ogląda. Ostatnio w kinie byłam na Barbie. Wiem, że to pytanie ostatnio też pojawiło się na moim Instagramie i powiedziałam wtedy, że na Mario, bo ja generalnie w ogóle nigdy nie byłam fanką kina i jeśli chodziłam do kina, to z Rożkiem, ale powiem Wam, że tak myślę, że chętnie bym właśnie poszła um, sobie do kina z moim chłopakiem, bo właśnie nigdy nie byliśmy, a potem jak byłam na Barbie, to stwierdziłam, że lubię ten vibe jednak, wiecie, że sobie jem popcorn i tak się poczułam trochę jak dzieciak oglądając to Barbie, więc chętnie bym poszła jeszcze raz na coś innego, na Barbie niekoniecznie drugi raz. E, aż tak mi się nie podobało, ale tak, ostatnim filmem, na którym byłam w kinie, to jest Barbie. Um, I nie spodziewałam się w sumie, że będę w kinie, ale Barbie miało tak dobrą reklamę, że aż nawet mnie wyciągnęli do tego kina, gdzie ja zawsze uważałam, że kina nie lubię.
Powiem Wam, że gdzieś tam przeglądałam jakieś staże, oferty pracy w czymś, e, w czym ja teoretycznie będę pracować po studiach. Em, no, mam specjalizację zarządzanie zasobami ludzkimi, więc też takie właśnie prace sobie oglądałam i powiem Wam, że e, tak sobie czytałam, wiecie, te wymagania, jakieś tam to, co będę robić i pomyślałam, że to jest gdzieś tam em, na ten moment mój dream job, więc y, tak, chciałabym pracować y, w zawodzie e, po skończeniu studiów. Zobaczymy, co z tego będzie, bo myślę, że każdy idąc na studia jednak myśli, że w zawodzie będzie pracował, a <laughs> to, co dzieje się później, to już niekoniecznie e, właśnie tak wychodzi. Ale e, taką mam nadzieję i gdzieś tam myślę, że jakbym zmieniła pracę, to już bym chciała iść w stronę e, czegoś, co jest związane właśnie z e, kierunkiem, który studiuję. W sumie odpowiadając na pytanie, jak pogodziłam się z tym, że Rocha tata się nim nie interesuje, e, mogłam najpierw dać to pytanie, czyli czy w ogóle Roch ma ten kontakt, więc nie, Rocha tata nie odezwał się do niego od początku marca, bo dosłownie pierwszy tydzień marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, Roch był ostatni raz e, u taty i od tamtej pory e, kontaktu jest zero. E, podobno to nie jest z jego winy, no ale uważam, że jak ktoś chce, to e, wiecie, no, no są jakieś priorytety, więc e, nie, Roch nie ma kontaktu z tatą i, i, i tyle. Tak, zrobię oprowadzanie po mieszkaniu, tylko dalej nie ma ściany, która oddziela część sypialnianą od salonu, a uważam, że to bardzo dużo zmieni w tym, jak to mieszkanie będzie wyglądać i nadal na nią czekam. Miała być w lipcu, miała być w sierpniu, teraz ma być we wrześniu, więc e, jeszcze się chwilę naczekacie, no ale wiecie generalnie, jak to mieszkanie wygląda. Stwierdziłam, że nie będę go ukrywać, ale jednakże house tour chcę zrobić, jak już będzie wyglądało tak, jak sobie to wyobrażałam, a tak jak już wiele razy mówiłam, e, ta rzecz, o której teraz Wam powiedziałam, <laughs> jest e, taką dość istotną no, wizualnie rzeczą, e, bo dużo w tym mieszkaniu zmieni, więc będzie, ale kiedy? Nie wiadomo. A w sumie nie wiem, czy kiedyś o tym mówiłam, ale na drugie imię mam Hanna. Jak byłam dzieckiem, to zawsze byłam pewna, że Hania, ale no nie, jestem Kinga Hanna Krzemińska.
Choć na legitymacji studenckiej jestem Anna, bo okazało się, że na świadectwie maturalnym ktoś się pomylił, więc z takim świadectwem maturalnym poszłam na studia i tak też mam tam wszędzie w dokumentach. Co prawda próbowałam to zmienić, ale musiałabym najpierw udać się do liceum, żeby mi zmienili to tam i stwierdziłam, że to jest już za dużo roboty. Mam nadzieję, że to nie będzie żadnym problemem w przyszłości, a jak będzie, no to wtedy będę to odkręcać, bo ja wszystko robię na ostatnią chwilę, <laughs> więc tak, mam drugie imię, trzeciego nie mam, nie byłam bierzmowana, nie widziałam takiej potrzeby, więc no po prostu nie mam. A Roch nie ma żadnego imienia więcej niż Roch. Taki fun fact. To już też wcześniej mówiłam, ale tak, dalej pracuję na lotnisku um, i więcej myślę, że na ten temat powiem y, gdzieś tam później. Powiedziałam w sumie, że wybrałam sobie specjalność zarządzanie zasobami ludzkimi, ale e, sam kierunek studiów nazywa się psychologia w biznesie, więc e, tak, e, chciałam iść na psychologię, ale nie chciałam być psychologiem, więc wybrałam sobie coś tak pomiędzy, co brzmi, jakbym mogła mieć jakąkolwiek e, dobrą pracę po tym. W ogóle bardzo dużo się pojawiło, <laughs> w ogóle bardzo dużo pytań się pojawiło, co studiuję e, i że w ogóle nie wiedzieliście, że studiuję, tak więc e, tak, studiuję. Choć nikt się tego w sumie nie spodziewał, ja też, jakbyście się mnie zapytali dwa lata temu, to bym pewnie powiedziała, że nie pójdę na studia, bo nie wiedziałam, co ja chcę robić. <laughs> A w ogóle to się bardzo często zdarza i powiem wam, że jestem totalnie przyzwyczajona, bo pracuję na lotnisku, jak już zdążyliśmy ustalić, no i ja mówię dziękuję, do widzenia, miłego lotu, e, często e, i bardzo często słyszę nawzajem i są takie sytuacje, że ktoś na przykład się poprawia i mówi, znaczy miłego dnia, przepraszam, pani nigdzie nie leci. E, niestety. <laughs> Ale to i tak nie jest taki cringe, w sensie jestem po prostu przyzwyczajona. E, największy cringe to jest jak idziecie na przykład do apteki albo gdzieś tak, że macie taki bezpośredni kontakt właśnie z kasjerem, bo ja przeważnie w jakichś Biedronkach i tak dalej idę do kas samoobsługowych, ale jak e, jestem, no właśnie przykład z apteką, e, to zdarzyło mi się już z trzy razy powiedzieć dziękuję, miłego lotu do pani, która wydaje mi paragon. I to jest dopiero cringe. I jakby wzrok tych ludzi. Mm, I pamiętam, jak ja byłam taka mega chora właśnie i to się pierwszy raz mi zdarzyło, jak zaczęłam pracę tam. I ja wychodzę z tej apteki z gorączką i się, wiecie, ogarnęłam, że ej, ja powiedziałam tej pani miłego lotu, więc mówię, przepraszam, ja pracuję na lotnisku, a ta pani na mnie jeszcze krzywiej spojrzała, więc y, już teraz się nie tłumaczę, przemilczam to i odchodzę. Mm, bardzo często mam tak, że mówię dziękuję i już chcę powiedzieć miłego lotu, więc mówię miłego dnia.
I się gdzieś tam mi się przypomina, że ej, Kinga, ogarnij się. Ale tak, zdarzyło mi się kilka razy powiedzieć komuś miłego lotu i myślę, że ludzie byli bardzo zdziwieni, bo im się to akurat nie zdarza. Tak jak mi się zdarza to codziennie, to oni raczej są w lekkim szoku i nie wiedzą, o co mi chodzi. Tak, powiem Wam, że zaskakująco tak. E, chyba najlepszy do tej pory, jaki z kimkolwiek miał, ale to myślę, że też e, jest kwestią wielu... Wiele rzeczy się na to składa, że tak po prostu jest. Chyba nie mam takiego, bardzo bym chciała zwiedzać świat, ale na ten moment gdzieś tam myślę, że te budżetowe miejsca są przeze mnie wybierane ze względu na to, że nie mam budżetu na te <laughs> droższe. Nie no, nie mam chyba takiego miejsca, które bym najbardziej chciała odwiedzić. Chciałabym zwiedzić po prostu jak najwięcej, jak najwięcej zobaczyć. Chciałabym na pewno gdzieś polecieć na inny kontynent, bo póki co nigdy nie było mnie nigdzie poza Europą, więc myślę, że to jest takie właśnie marzenie, żeby gdzieś tam wylecieć dalej, ale na ten moment nic mi się aż tak nie marzy. Wydaje mi się, że ważniejsze na przykład było dla mnie to mieszkanie niż wakacje. Powiem Wam, że chyba jak zmienię pracę, co prawda na ten moment nie planuję, ale jeśli kiedyś się zwolnię, a kiedyś na pewno to zrobię, <laughs> w sensie kiedyś na pewno będę zmieniać pracę, więc myślę, że w takiej sytuacji nagram Wam film taki podsumowujący, bo dużo osób się pyta, co robię. Jak ktoś mnie spotkał, no to jest w stanie się domyślić, ale no powiem Wam o całej mojej przygodzie z pracą w tym miejscu, w którym pracuję teraz, bo nie wszystko było takie łatwe od początku, więc myślę, że to jest dość ciekawa historia. A teraz bałabym się, że to może gdzieś tam <laughs> wpłynąć na pewne rzeczy. Tak więc na ten moment Wam nie zdradzam, co robię i gdzie pracuję. Poza tym, że no wiecie, że na lotnisku. Um, ale na pewno Wam kiedyś o tym opowiem szerzej i w sumie to trochę się nie mogę doczekać, żeby Wam powiedzieć, bo no, często są po prostu te pytania i jest to dość <laughs> też, myślę, ciekawe, ale jeszcze musicie poczekać. Powiem Wam, że na ten moment totalnie nie.
Nie mamy przestrzeni, nie mamy funduszy. Nie czuję też potrzeby teraz, żeby mieć drugie dziecko, choć może gdyby te dwa poprzednie warunki były spełnione, to bym chciała. Ale wiecie, mamy teraz dwupokojowe mieszkanie, wiem, że jeśli chciałabym drugie dziecko, to chciałabym mieć tych pokoi więcej, więc to jest taki wyznacznik, że jeśli się przeprowadzę, to wtedy y, możliwe, że będziemy starać się o drugie dziecko. Na ten moment, y, no po prostu nie, mój chłopak... Y, rozmawialiśmy o tym jakby i mój chłopak nie jest zainteresowany posiadaniem drugiego dziecka na ten moment i ja choć bym chciała mieć drugie dziecko gdzieś tam czasem, to wiem, że to po prostu nie jest ten moment. I widzę słodkie, wiecie, ciuszki um, i myślę sobie, że o, albo chciała mieć takie bobo, albo widzę jakieś bobasy, ale no nie, nie planujemy w ciągu najbliższych pięciu lat, myślę, drugiego dziecka. Co będzie, czas pokaże, ale na ten moment na pewno nie. Jak wrzuciłam to okienko z pytaniami, to byłam w drodze powrotnej z Barbie, więc tu chodzi o ten film i powiem Wam, że wydaje mi się, że on jest overhyped, w sensie wszyscy się tak ekscytują tym filmem, wszędzie są reelsy z muzyką z filmu Barbie, a ja na początku byłam trochę rozczarowana z perspektywy czasu. Uważam, że fajnie, że poszłam, przynajmniej rozumiem wszystkie żarty związane z tym filmem na reelsach, ale czy poszłam drugi raz? Totalnie nie. Natomiast wydaje mi się, że gdzieś tam będzie to taki kultowy film, który e, warto było obejrzeć, ale czy zaskoczył mnie jakoś niesamowicie? Nie powiedziałabym. Powiem Wam, że chciałabym nową dziarę, ale totalnie nie wiem jaką. Plus y, znowu wracamy do tematu tego, że mój budżet ostatnio cierpi, e, więc y, no wątpię, że w tym roku coś się jeszcze pojawi. Chociażbym chciała, ale no tak jak mówię, nie wiem co, nie wiem gdzie, yy, chociaż dobra, gdzie to tak yy, mam jakieś pomysły, ale tak jeszcze yy, nie mam czegoś, co bym na pewno chciała, więc nie wiem. Na razie nie planuję, nie jestem umówiona i może coś na spontanie, ale nie wiem. To jest yy, też dość ciekawe, no generalnie po prostu się dość długo przyjaźniliśmy i e, byliśmy sobie bardzo bliscy, co spowodowało, że no jesteśmy razem, choć nigdy się tego nie spodziewaliśmy i zawsze mówiliśmy, jak ktoś mówił, że mm, tak do siebie pasujecie, to mówiliśmy, że nie no, nigdy nie będziemy razem. E, jesteśmy besties przecież, mm, <laughs> ale tak się wydarzyło. E, nie wiem, może jak weźmiemy ślub, to wam opowiem, jak się poznaliśmy, e, albo coś takiego. E, to byłby też taki moment, w którym na przykład pewnie bym chciała się podzielić gdzieś tam zdjęciami wspólnymi, ale To też jeszcze dużo czasu i nie wiadomo, czy kiedykolwiek to się wydarzy, więc yy, tak, no jak się rozstaniemy, to chyba wam nie opowiem, jak się poznaliśmy, to by było dość dziwne. Więc y, jeśli y, będziemy razem za dziesięć lat, to wtedy możecie się spodziewać, że wam opowiem tę niesamowitą <laughs> historię, jak się poznaliśmy. Y, chyba teraz jeszcze nie chcę się tak uzewnętrzniać. No i to byłoby na tyle ze wszystkich pytań. Dajcie znać, jak wam się podoba nowy kadr i y, taka nowa formuła, że właśnie te pytania y, zamiast je czytać się wyświetlają, bo wydaje mi się, że wtedy będzie lepszy podział na to, gdzie co jest i tak będzie wiadomo, kiedy się zaczyna, kiedy się kończy y, dane pytanie. E, no nie wiem, ja jestem excited, że wiecie, trochę się zmieniło, że mam jakiś tam fajniejszy kadr. Em, jestem ciekawa waszej opinii e, i no, pogoda jest taka średnia, więc y, teraz tak myślę, że mogłam włączyć chyba lampę, bo jest dość szaro, <laughs> ale mam nadzieję, że generalnie film wam się podobał. Jak macie jakieś pytanka, to oczywiście piszcie na dole, ja chętnie na komentarze też odpowiadam, więc na pewno jeśli coś pominęłam, to wam odpowiem w komentarzach. Zapraszam was też na mojego Instagrama, jeśli chcecie wziąć udział w takim kolejnym Q and A. No i też jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, bo nie ukrywam, że jak nie nagrywam vloga, to jestem bardzo aktywna na Instagramie. A jak coś nagrywam, to jestem nieaktywna na Instagramie. Co prawda e, ostatnio też e, byłam przeziębiona i tak dalej i wtedy no, pojawiają się ewentualnie jakieś tam e, memy czy coś, ale <laughs> tak to właśnie nie nagrywając vlogów e, pokazuję, co się u mnie dzieje tam, więc e, jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. A wam życzę miłego dnia em, albo miłego wieczora, w zależności od kiedy to oglądacie. E, no i widzimy się w kolejnym filmie. Chciałabym powiedzieć, że to wychodzi chyba w poniedziałek, więc chciałabym powiedzieć, że w środę, albo to wychodzi w piątek, to w poniedziałek. E, ale nie wiem, bo staram się być systematyczna, ale wiem, że w praktyce to pewnie nie wyszło w żaden z tych dni, które powiedziałam. <laughs> Tak więc po prostu widzimy się w kolejnym. Warto subskrybować, wtedy będziecie wiedzieć, kiedy kolejny film wleci. Tak, to było na tyle. Buziaki. Pa, pa.